O tym, że w Splicie są twierdze gwiazdy. Niestety mój mikrofon po kontakcie z wodą odmówił posłuszeństwa i zaczyna wariować. Na początku prawie w ogóle nie nagrywa, dopiero później wraca głos.
Chyba taka najbardziej nie zepsuta jest chyba w Sankt Petersburgu, ale tu też są. Też są. Twierdzy gwiazdy. Ciekawe, czy można wejść. A tu o co chodzi? Niedziela, popołudnie, przy bliżej czwartej, no 24. No już handlu nie ma. Chociaż część tego było otwarta. Także cisza, spokój. Pewnie wszyscy na plaży już z powrotem. A tu w Rio Travel, dobry kurs. Można wymieniać pieniądze i jechać, jak chcesz gdzieś dalej. Czy tu jest ten mój jacht? Nie. Chyba nie, bo jeszcze go nie kupiłem. No. No ale o co chodzi? No o to chodzi, że dostałem się do Chorwacji, do Splitu. Wakacje na budżecie. Bilet z Belfastu to jest jakieś 70 powrotny, bez przesiadek, jeden lot. Hotele, apartamenty tańsze niż na Teneryfie czy w ogóle na Gran Canarii. Pięknie, więc póki co jestem zadowolony. Dopiero pierwszy dzień, po pierwszej nocy. Dopiero odkrywam, co tu się dzieje, ale i tak jest super. No i jedzenie też dobre i wcale, póki co na razie zauważyłem, że nie jest drogo, tak. Nie jest może najtaniej na świecie, ale znośnie wszystko to.
Jedyne, do czego można się przyczepić, to że plaże są tu kamieniste. Przynajmniej te, które ja tutaj spotkałem. Ale ja i tak wchodzę w butach do wody, to mnie to tam nie rusza. Split. Pogoda dzisiaj się załamała. Ma jeszcze się nie załamała, ale ma być jakieś burze, silne wiatry, ostrzeżenia są. No, temperatura jest drastycznie spadła. Bardzo zimno jest, 29 stopni już jest. No dzisiaj trochę powiewa i nawet są chmury. Coś nowego. Ale mówię, dopiero trzeci dzień, to odkrywam uroki tego miasta. Dzisiaj dzień był taki bardzo luźny. Praktycznie byłem tylko na obiadu lunchu, czy śniadaniu lunchu. Teraz przyszedłem na kolację. Sorry, na piwo. I ten. I później kolację oczywiście. Gdzie wrócę, a jutro mam przeprowadzkę i przeprowadzam się bardzo blisko tego miejsca, gdzie jestem tu nad samym portem. Tam jest wejście. Stało się to, co się miało stać. Przyszły chmury. Zaczyna padać deszcz. Normalnie szok w trampkach. Tak wygląda Chorwacja po deszczu. A dzieci się tarzają w wodzie. Nie wierzycie, co się stało. Tragedia. Normalnie spadła temperatura do 26 stopni.